Cześć, Krzysiek Łochowicz. To jest kolejne spotkanie z cyklu Zawód gitarzysta i drugie z kolei, w którym chciałbym się zająć gitarą akustyczną, tym razem jako częścią zespołu. I za chwilę zrobię taką testową sesję nagraniową bez cięć, więc pewnie się będę mylił, ale chcę pokazać, jak można podejść do tematu gitary akustycznej. Druga część zabawy to nagrywanie i aranżowanie gitar akustycznych w zespole. Skorzystam z podkładu z zeszłego tygodnia, żeby się nie narobić, nie robić nowego. Mamy tam cztery akordy w zasadzie. C-dur, E-moll, F-dur i na końcu E-moll i G-dur. Podkład znacie? Od razu nagram pierwszego take'a z pierwszą gitarą, która mi przychodzi do głowy w takim momencie. Zagrałem najprostsze akordy, jakie były możliwe. To działa, ale są sytuacje, kiedy można to rozbudować. I ja w takim momencie, w tej piosence, gdyby to była piosenka, zagrałbym prawdopodobnie C-dur pewnie tak, E-moll normalnie, ale F-dur zagrałbym z pustą G i z pustą E, E-moll, G-dur i na końcu ten C z septymą wielką również. Rozbudowanie w ten sposób akordów wcale nie prowadzi do jazzu jeszcze, ale niektóre akordy brzmią pełniej. Taki F-dur, a taki F-dur. Ten drugi mi się wydaje ciekawszy. Taką gitarę mógłbym zdublować. Oczywiście nie dojdzie nigdy do sytuacji, że mamy 9 gitar, tak jak w przypadku elektryków, to też jest raczej niespotykana sytuacja. I w ogóle w gitarach akustycznych ja zauważyłem, że najczęściej gram jedną partię, czasem zdublowaną. Gdyby to była taka partia, to bym ją zdublował. Dwie, trzy to już jest góra, bo raczej się korzysta, że to jest akustyk i ewentualnie inne instrumenty. Gdybym miał coś zmienić w tej partii, to na przykład mógłbym zagrać te akordy nie tak szeroko. Gdyby to było za dużo, zagrać je węziej i na przykład dwudźwiękami, dwudźwiękami, trójdźwiękami. Zobaczmy w ten sposób.
Na końcu zostawiłem to współbrzmienie, co nam dało C-dur z septymą wielką. Bas nie zawsze jest potrzebny. Gdybym mógł tę partię jeszcze jakoś zmienić, teraz zagrałem same tercje. Może się pojawić jakiś ruch w tych układach, żeby było trochę ciekawiej. Spróbujmy. O, tu bym może rozwiązał. Taką partię mógłbym zostawić. Gdybym potrzebował na przykład w innym rejestrze, można się pokusić o kapodaster. Ok, w ten sposób. Posłuchajmy. Tu bym jeszcze dopracował te voicingi. No, spróbujmy tak. O. Tak, takie coś by mogło być. Udało się uzyskać powtarzalną figurę. Akordy się zmieniają, a w środku zostaje jakaś charakterystyczna figura. To fajnie, fajnie działa. Inna rzecz, jaką można zrobić, to zmienić artykulację i zagrać palcami. Zobaczmy.
No, na końcu przesadziłem. Tak powinien zagrać. Zróbmy. Ten e-moll tu nie pasuje za trzecim obiegiem, ale zobacz, jako drugi akord jest ok, jako trzeci nie do końca, więc zróbmy tak. To już bym zaakceptował. Można też spróbować zagęścić. Zobaczmy. Albo zakończyć na C. Na przykład. A inny rytm? Tak by mogło też być. I wtedy do tego na przykład gitara w wyższym rejestrze, zupełnie wysoka, bez basów. No pewnie skończył tutaj. O, dobra, na przykład taki ruch. Przepraszam.
No to dopracujmy sobie to. W ten sposób. Czego jeszcze nam brakuje? A, można wykorzystać flażolety na przykład. W tych akordach akurat całkiem to się może sprawdzić. No to dobra, to dopracujmy to. O, w ten sposób. Podkład się nie odpalił. O, uwaga. Na przykład. <laughs> Musiałbym trochę bardziej dopracować te flażolety. Ale takie kombinacje myślę, że mógłbym wykonywać, gdybym nagrywał tego typu piosenkę. Oczywiście jeśli ją wymyślam sam, no to sobie sam wybieram, a czasami jest po prostu producent, który mówi, że bardziej tak, bardziej tak, bardziej tak. I to są różne środki, które ja wykorzystuję, kiedy nad takimi partiami pracuję. Często wymagane są jeszcze bardziej dopracowane partie. Można jeszcze, o, jeszcze jedna rzecz. Nieco inaczej potraktować akordy. O, tego nie zagrałem, a to jest fajne. Czyli zagrałem wyżej.
Na przykład tak. Celowo robię tę sesję bez cięć, z błędami i tak dalej, żeby pokazać, jak to w praktyce może wyglądać. Ale taki rodzaj pracy często się odbywa w studio. I gitary akustyczne często właśnie w ten sposób są wymyślane. Chodzi o to, żeby poszukać w różnych rejestrach, różnych sposobów, w różnych rytmach. Powodzenia. Za tydzień krótki film o wykorzystaniu instrumentów strunowych, które nie są gitarą, na których nie umiem grać. To jest chałka, a to są instrumenty strunowe, bohaterki dzisiejszego odcinka. A teraz jeszcze tradycyjny tak zwany konkurs. Udostępniam Wam w pliku podkład, zresztą jest z zeszłego tygodnia udostępniony. Jeśli macie ochotę się pobawić, to zapraszam do nagrania do tego podkładu swojej wersji jednego lub dwóch akustyków, jednej lub dwóch gitar akustycznych i zamieszczenia audio albo wideo w komentarzu do tego filmu. Jedna osoba będzie mogła się spotkać ze mną na 40-minutowe spotkanie online, gdyby miała ochotę, i porozmawiać sobie o aranżowaniu gitar akustycznych. Do zobaczenia za tydzień w tym samym miejscu, o tej samej porze.